Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, ale grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Jak wyraźnie u progu tego Wielkiego Postu Jezus chce nam wszystkim powiedzieć, że przyszedł właśnie do nas, właśnie dla nas. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Jak wyraźnie, jak mocno Jezus u progu tego Wielkiego Postu chce nam powiedzieć, że wie o tym, że się źle mamy, że wie o tym, czego potrzebujemy, że Go to obchodzi, że nie jest wobec tego obojętny, że właśnie ze względu na to przychodzi, aby nas szukać i odnaleźć, tak jak w tej Ewangelii odnajduje celnika imieniem Lewi. To nam także Pan w tym pierwszym czytaniu dzisiaj z Księgi Izajasza składał taką przepiękną obietnicę. Pan cię zawsze prowadzić będzie. Cokolwiek by się działo, przez cokolwiek byś miał przechodzić, Pan cię zawsze prowadzić będzie. Nasyci duszę twoją na pustkowiach. Mało kto tak bardzo jak ci, którzy chorują, jak ci, którzy towarzyszą chorującym, wie, co to jest wędrówka przez pustkowie. Mówimy, że Wielki Post to jest wędrówka, to jest pielgrzymka przez pustynię do ziemi obiecanej Wielkanocy. Mało kto, tak jak chorzy i ci, którzy im towarzyszą, wiedzą, co to znaczy wędrówka przez taką pustynię, gdzie każdy kolejny dzień może być udręką, gdzie nie widać wytchnienia, gdzie krajobraz dzień po dniu ani trochę się nie zmienia, gdzie człowiek marzy o jakiejś oazie, przy której mógłby się choć na chwilę zatrzymać, odpocząć, żeby przez chwilę nie bolało, żeby przez chwilę tak nie ciążyło, żeby przez chwilę się tak nie przejmować, nie martwić. Pan nasyci duszę Twoją na pustkowiach.
Jutro będziemy słuchali Ewangelii o Jezusie, który wychodzi na pustynię. Na te wszystkie pustynie, na których my jesteśmy, przez które my się czołgamy. Pan nasyci Twoją duszę właśnie na tym pustkowiu. Odmłodzi Twoje kości, tak że będziesz jak zroszony ogród. Widzimy dziś Jezusa w Ewangelii, który szuka i znajduje celnika imieniem Lewi. I widzimy za chwilę Lewiego, który przyprowadza Jezusowi tak wielu ludzi sobie podobnych. Tak wielu, że nawet faryzeusze i uczeni w piśmie to dostrzegają i się tym gorszą i są tym zdumieni. I może na tej naszej pustyni, na której dzisiaj jesteśmy, to także jest słowo do nas. Twoje doświadczenie zmagania z chorobą, z bólem, z niepewnością, z jakimiś trudnościami, które choroba generuje. Twoje zmaganie z cierpieniem najbliższych, Twój strach o nich czynią Cię zdolnym, aby zrozumieć, aby odnaleźć bardzo wielu ludzi, którzy potrzebują, aby ich posadzić przy jednym stole z Jezusem. W Twojej słabości, w Twoich niedomaganiach, w Twojej niepewności, w Twoim bólu, w Twojej nieporadności nieraz Jezus Ciebie potrzebuje, aby znaleźć się przy stole z tyloma, tyloma ludźmi. Bo przez to, co przeżywasz, bo przez to, czego doświadczasz, bo przez to, co Cię boli, jesteś w stanie ich zrozumieć, jesteś w stanie ich spotkać. Jesteś w stanie ich nie przeoczyć, nie ominąć, bo wiesz, co przeżywają, bo potrafisz sobie wyobrazić, jak się czują, bo potrafisz ich dostrzec, jak Jezus Lewiego, ukrytego w ciemnej komorze celnej.